Fortnite naprawia błędy, nadchodzące pakiety, darmowy skin już dostępny, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy nagle na swoje konto w Fortnite chcielibyście dostać wszystkie skiny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Na samym początku przechodzimy do tematu ekskluzywnego stylu do skina Master Chiefa. I jak się okazuje, no to Fortnite nieco naprawia swoje błędy, ponieważ w ostatnim materiale mówiłem wam, że Fortnite napisał na swoim Twitterze, że ekskluzywny styl do skina Master Chiefa będzie już nie do zdobycia, mimo tego, że kiedyś pisali, że będzie on do zdobycia praktycznie w każdym momencie, niezależnie od właśnie daty wydania i tak dalej, i tak dalej. I jak się okazuje, no to Fortnite nieco właśnie zmienił zdanie i stwierdził, że teraz każda osoba, która rzeczywiście po raz kolejny po prostu zagra sobie meczyk na Xboxie Series X bądź też Xboxie Series S, po prostu otrzyma właśnie dodatkowy styl do tego skina. Także wydaje mi się, że naprawdę bardzo spoko sprawa. No i oczywiście, moi drodzy, jeżeli nie posiadacie Xboxa, to z tego co wiem, możecie to też zrobić na Xbox Cloud Gaming. Także myślę, że naprawdę całkiem spoko sprawa. Przechodząc od razu dalej, mamy nadchodzące pakiety i jak się okazuje, no to jest ich naprawdę sporo. Nie ma co się oszukiwać, że w te święta Fortnite naprawdę miło nas zaskakuje, jeżeli chodzi o Fortnite'owe sklepy. Jest tam dodawanych naprawdę wiele przedmiotów, pakietów i tak dalej. I chociażby pakietem, który ma powrócić właśnie już dnia dzisiejszego, no w sensie na moment jak wy to oglądacie, no to ten pakiet już powinien być w grze, to tak zwany pakiet Infinite Drift Pack. Także wydaje mi się, że naprawdę mega spoko sprawa. No i przy okazji, no to teraz na ekranie widzicie resztę pakietów, która też ma właśnie powracać przez jeszcze nadchodzący właśnie okres czasu. No jest ich tutaj naprawdę całkiem sporo. Mamy chociażby właśnie pakiet Black Adama, czy też na przykład mamy pakiet Harley Quinn i generalnie no to jak Harley Quinn powróci do sklepu, no to najprawdopodobniej oczywiście z jej pałką Harley Quinn, na którą też czeka naprawdę całkiem spora część osób. I jak się okazuje, no to jest szansa na to, że jeszcze w te święta dostaniemy dodatkowy pakiet za darmo. A najdokładniej, moi drodzy, w paru ostatnich festiwalach zimy Fortnite dodawał dodatkowe pakiety dla posiadaczy P C, czyli na przykład tego oto Gaffa, czy też właśnie tą oto Blizabel, a jedyne co musieliście zrobić, to oczywiście wejść do właśnie Fortnite'owego sklepu i sobie po prostu takowy pakiet odebrać. No i jak się okazuje, no to w plikach gry mamy niektóre skiny, które nie mają nic związanego z Fortnite'owym sklepem. Na samym początku mamy chociażby tego skina, czyli Rosette Tiger. Jak się okazuje, no to właśnie jej nagrody są ustawione jako jakieś nagrody z zadań, także no tutaj akurat jest dość mała szansa, że pojawi się akurat ona w sklepie jako pakiet i najprawdopodobniej będzie ona do zdobycia za jakieś wyzwania. Tylko że chwilowo jeszcze nie wiemy kiedy i za jakie. Mamy przy okazji tego oto żelka. Jak się okazuje, no to nie ma on właśnie w ogóle żadnego pakietu, w sensie żadnych kilofów i tak dalej, także no kto wie, może akurat będzie to on.
Jak i przy okazji mamy też skina elitarnego archetypa. Jak się okazuje, no to jego skin został po jednej z ostatnich aktualizacji usuniętych i w ostatnim update'cie, który wprowadził nam festiwal zimy, został on właśnie przywrócony. Także naprawdę bardzo ciekawa sprawa. No i oczywiście dla przypomnienia, no to jego przedmioty rok temu były do zdobycia właśnie za darmo w prezentach. Także kto wie, możliwe, że Fortnite rzeczywiście zrobi nam jeszcze taką dodatkową niespodziankę, no i rzeczywiście taki dodatkowy pakiecik za darmo dla nas wprowadzą, ale jak na razie niestety nic nie jest potwierdzone. Natomiast moi drodzy, przechodząc od razu dalej, mamy temat darmowego skina, który jest już dostępny, a mowa tutaj oczywiście o skinie Snoop Dogga. I to właśnie od dnia wczorajszego oficjalnie każda osoba może go zdobyć oczywiście za zero złotych, a jedyne co musicie zrobić, to wejść sobie do świątecznej chatki, no i na samym środku pojawi wam się taki oto mały prezent. I tak, też nie mam pojęcia, jak zmieścił się tam Snoop Dogg, natomiast rzeczywiście jak go odbierzecie, no to w środku takowy Snoop Dogg rzeczywiście się znajduje. Także w ten oto sposób się to prezentuje i przy okazji no to taka ciekawostka, że właśnie cały ten prezent nazywa się właśnie G F Gaff Available, czyli generalnie właśnie choinkowy Gaff, ponieważ jak się okazuje, no to najprawdopodobniej ten choinkowy Gaff pierwotnie miał być skinem za darmo, a Fortnite jednak zmienił zdanie i tego Gaffa dał do sklepu, a za darmo dali nam Snoop Dogga. Także w ten oto sposób się to prezentuje. Oczywiście, moi drodzy, przypominam, że też już niedługo będziecie mogli zdobyć kolejnego skina za darmo, czyli oczywiście tą oto babeczkę. A jedyne co musicie zrobić, to otworzyć wszystkie prezenty po lewej stronie i wtedy w tym oto wielkim zielonym pudle znajduje się właśnie takowa babeczka. Także myślę, że naprawdę też mega ciekawa sprawa. No i pewnie będzie to dostępne gdzieś pod właśnie koniec festiwalu zimy. Także w ten oto sposób się to prezentuje. Oczywiście ze skinów, które nadal możecie odbierać za darmo i są one dostępne, mamy też chociażby akordowego kachele, a jedyne co musicie zrobić, to zagrać w Fortnite'a na urządzeniu mobilnym. No i oczywiście wbić sto tysięcy expa i kiedy to zrobicie, to takowy skin na wasze konto wpadnie. No i mamy też oczywiście dwa dodatkowe skiny z Lego, a jedyne co musicie zrobić, to oczywiście podłączyć swoje konto Lego do konta Epic Games i to tak naprawdę tyle. Gdy to zrobicie, no to właśnie takowy skin wpada na wasze konto. No i jak już mówiłem, no jest jakaś szansa, że rzeczywiście takowy pakiet może się pojawić, ale no finalnie Fortnite może zrobić tak jak rok temu, no bo każda osoba rzeczywiście myślała, że rok temu ten elitarny archetyp rzeczywiście zawita, a finalnie się okazało, że Fortnite nic z nim nie zrobił. No i w sumie no to leżał on właśnie przez ten rok w plikach, aż w końcu został usunięty, teraz na nowo dodany, także wydaje mi się, że Fortnite też jest do końca niezdecydowane. Jeżeli rzeczywiście coś takiego miałoby się wydarzyć, to albo w nadchodzącym hotfixie, czyli właśnie w nadchodzący wtorek. Będzie to generalnie trzydziestego pierwszego, a jeżeli nie, no to już w sumie innej takiej, no bardziej ciekawej daty nie ma, także w ten oto sposób się to prezentuje. A zapomniałem jeszcze dodać, że jest na przykład ten oto pakiet, który rzeczywiście mógłby pasować pod jakąś akcję restart, bądź też akcję poleć znajomego. Natomiast chwilowo wiemy tylko, że taki zestaw istnieje, a nie wiemy, kiedy się pojawi, czy będzie on do zdobycia za darmo, jak będzie do zdobycia za darmo, to w jaki sposób. Także no niestety tutaj jakoś strasznie dużo informacji na temat tego, no nie mogę wam za bardzo zdradzić.
No i jeszcze raz przypomnę, że nie ma praktycznie totalnie żadnych newsów, ponieważ Fortnite jest nadal na świątecznej przerwie. I w sumie no to na tej świątecznej przerwie jeszcze będą naprawdę spory okres czasu, więc wszystko, co właśnie ma się pojawić, to jest obecnie, no, że tak powiem, zaplanowane w plikach gry. Oczywiście wiadomo, że niektóre jakieś fajne rzeczy mogą być jak najbardziej zaszyfrowane, no jak są zaszyfrowane, no to niestety, ale o nich nie mamy pojęcia. No i jak na razie, no to musimy się cieszyć tym, co zostało dodane w ostatnim hotfixie, czyli oczywiście powrót Launchpada do trybu O G, jak i przy okazji no to sztucer, jak i też cluster clingersy do Battle Royale. No i tak naprawdę to ma nam starczyć na najbliższy tydzień. No, także właśnie w ten sposób się to prezentuje i to już by było powoli na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja oczywiście byłem Hexo i subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nadchodzących nowości. Oczywiście jak takowe będą. Tak samo jeżeli ten materiał wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Oczywiście jak będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to jak najbardziej możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. No i no, jak już w sumie wcześniej mówiłem, no to naprawdę masa pakietów teraz powraca do sklepu. Będzie ich naprawdę dużo, więc myślę, że ten kodzik naprawdę warto jest mieć wpisany. No i jeżeli obejrzeliście ten materiał do końca, w komentarzu możecie napisać śnieg. E, tak, wiem, że w tym roku nie ma za bardzo śniegu, ale no tak czy siak śnieg w komentarzu możecie napisać. A tym samym jeszcze raz życzę wszystkim oczywiście wesołych świąt, no i miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której godzinie ten materiał oglądacie. E, co, to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!